Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Unlucky Lemur i będzie to moja krótka recenzja na temat gry Star Wars Jedi Fallen Order w wersji komputerowej. Jako że przed chwilą miałem przyjemność skończyć tą grę, podzielę się z wami moją krótką recenzją na jej temat. Więc tak, ogrywałem grę na PC-cie. Moje ustawienia graficzne możecie spojrzeć sobie, mogę pokazać. Nie wiem, czy to będzie tutaj, czy w którym, o tutaj będzie. To są moje ustawienia graficzne. Przy komputerze, który ma w sobie 16 GB RAMu i piątkę 8600K i GTX 750 Ti, gra działała bardzo płynnie, nie doświadczyłem żadnych lagów większych, nic w tym stylu, więc optymalizacyjnie bardzo fajnie, graficznie gra mi się bardzo podobała. Wszystkie widoki, czy na Dathomirze, czy na planecie Wookiech, nawet na tym bagnie. Naprawdę bardzo ładnie, bardzo mi się to podobało. <clears throat> Ale coś, co wywarło na mnie największe wrażenie, to fabuła. Jednak fabuła po prostu jest mistrzowska. Historia jest poprowadzona w tak fajny sposób, tak wciąga po prostu człowieka od pierwszego momentu, kiedy poznajemy głównego bohatera Cala, aż do samego końca. Ta gra trzyma nas przy sobie w pewien sposób. Ja w grze spędziłem 22 godziny. Skończyłem fabułę, ale bardzo mało zeksplorowałem planet. Na zasadzie nie zebrałem wszystkich malowideł i tak dalej, personalizacji miecza świetlnego i tak dalej, więc myślę, że gdybym robił grę na 100%, to no, drugie tyle musiałbym spędzić. No, czyli gra na takie mocne 50 godzin mi się wydaje, że byłaby, jeżeli ktoś chce robić 100%, a jeżeli ktoś chce samą fabułę skończyć, nie za bardzo go interesuje tam rozwijanie postaci i tak dalej, to 20 godzin zabawy jest na pewno. W grze jest dużo plot twistów, bardzo fajnych. Na przykład plot twisty związane z głównym bohaterem i ze sprzymierzeńcami. Nie chcę tutaj spoilerować, bo być może obejrzy ktoś, kto jeszcze w grę nie grał, a bardzo polecam. W grze jest dużo momentów, w których łapiemy się za głowę i jesteśmy like, wow, co się stało? Naprawdę. I są to momenty uśmiechu, gdzie naprawdę na naszej twarzy pojawia się uśmiech i są to momenty bardzo fajne, ale są też momenty oczywiście smutne, jak to w każdej grze.
Także gra według mnie naprawdę mistrzostwo świata. Nie podchodzi pod Wiedźmina 3, zaraz wyjaśnię dlaczego. Jakby Wiedźmin 3 w tym momencie jest dla mnie takim wyznacznikiem gry idealnej. Jeżeli chodzi o samą grę Star Wars, no to pod Wiedźmina nie podchodzi. Podchodzi bardziej pod Uncharted, mi się wydaje. Chociaż w Uncharted troszkę linia fabularna mi się bardziej podobała jednak, troszkę bardziej mnie pochłonęła. No ale porównałbym to troszkę do Uncharted 4. No więc tak, gra ma mankamenty. Głównym mankamentem jest system walki. System walki jest bardzo trudny, jeżeli chodzi o ogarnięcie go. Jeżeli ktoś ma doświadczenie z grami akcji, grami przygodowymi na zasadzie właśnie wspomnianego Wiedźmina 3, ewentualnie jakiegoś, nie wiem, Tomb Raidera, czy powiedzmy serii Batman Arkham, no to tam systemy walki są bardzo trywialne, proste, takie, że nawet na poziomie trudnym faktycznie gra stanowi wyzwanie, ale jest do przejścia. No to tak, tutaj w Star Warsach miałem rzeczywiście problem z systemem walki, nie mogę się do niego przyzwyczaić nadal, mimo że grę skończyłem, no to przyznam szczerze, finałową walkę po około 8-10 próbach zrobienia tego na trybie trudnym, na którym grałem całą grę, musiałem zmniejszyć poziom na normalny, dopiero wtedy udało mi się finałową walkę przebrnąć. I według mnie to jest duża wada systemu walki, no głównie dlatego, że przeciwnicy mają za duże hitboxy, na zasadzie stojąc gdzieś dalej od przeciwnika i tak możemy dostać. Nie wiem, bardzo rzecz, która mnie zraziła, było to, że przeciwnicy nam mogą przerwać atak, czyli my wykonując silny atak można nam go przerwać, uderzając nas, ale przeciwnikom ataków nie wolno blokować. Na zasadzie, znaczy możemy zablokować, że możemy postawić, prawda, możemy zablokować mieczem świetlnym i w ogóle chodzi mi tu raczej o system, jeżeli my zaczynamy bić i ktoś nas uderzy, to nam się atak przerwie. Ale jeżeli przeciwnik zaczyna atakować mocniejszym atakiem i my go uderzymy, no to on nie przerwie swojego ataku, wykona go i tak. No i właśnie jeszcze o tych hitboxach, no to przede wszystkim zauważyłem właśnie w ostatniej walce, że tutaj postać, wróg nasz, oczywiście nie będę zdradzał, kim jest ta postać, no po prostu miała te hitboxy za duże, tak? Nieraz miałem sytuację, że stojąc no, dosyć daleko od niego, no to jakimś tam lepszym atakiem i tak mnie złapała. No i właśnie przez to tak naprawdę powtarzałem tyle razy tą ostatnią walkę.
No też nieraz potrafiłem się długo z żabą na bagnie pierniczyć, no bo po prostu cały czas mnie uderzała w jakiś sposób, ja nie mogłem jej zaatakować. No po prostu według mnie system walki mógłby być zrobiony trochę lepiej. Tak samo system odradzania się przeciwników, wydaje mi się, że przy odnawianiu sobie życia i mocy odnawianie się wszystkich przeciwników jest nie do końca fair pomysłem. No i ja na przykład nieraz uciekałem się do podstępów, że po prostu save'owałem grę, czyli korzystałem z tego miejsca do medytacji. Następnie jak najszybciej ginąłem i automatycznie resetowało mi się życie, moc przy nieodradzaniu się przeciwników. Uważam, że to nie jest do końca dobra rzecz. Spoko by było, gdyby to było wokół nas, tak? Jakieś postacie wokół nas, ale nie na wszystkich planetach. Bo mamy wrażenie, że trochę w tej grze się staramy na nic. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o taką krótką recenzję gry, no to wydaje mi się, że to by było chyba tyle. Gdybym miał doszukiwać się jeszcze jakichś takich rzeczy, o których warto byłoby powiedzieć. Ważną rzeczą jest na pewno, żeby być cierpliwym w tej grze. Ta gra nie jest dla ludzi, którzy są mało cierpliwi, bo tak jak mówię, no ja mogłem sobie powtórzyć na 8 razy powtarzanie finałowej walki, ale myślę, że ktoś po jednym razie by się poddał i stwierdziłby, że no, niestety nie przejdzie. <laughs> Także to jeżeli chodzi tutaj o samą grę. A tak to bardzo polecam. Gra jest naprawdę warta ogrania. Jak dla mnie to jest solidna gra roku 2019. Nie wiem, czy w roku 2019 wyszła jakaś lepsza gra niż Star Wars Jedi Fallen Order. Czy to jest dla fanów Star Warsów? Tak i nie, bo niektóre elementy są tutaj niekanoniczne i troszkę to razi w oczy. Te elementy niekanoniczne. Więc tu już zależy. Jeżeli ktoś jest takim dużym fanem Star Warsów, no to może mieć co do tej gry troszkę uprzedzenie. Jeżeli nie, jak najbardziej polecam. A jeżeli ktoś nie jest fanem Star Warsów, to i tak tą grę polecam, bo jest naprawdę bardzo fajną grą przygodową. Bardzo fajnie można spędzić sobie czas, tak jak już mówiłem tutaj, albo 50 godzin, jeżeli lubimy grę na 100%, albo około 20 godzin, jeżeli przechodzimy samą fabułę. Także tak, to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że troszkę Wam przybliżyłem. A propos gry, jeżeli ktoś na przykład zastanawia się, czy kupić, czy ta gra będzie dla niego, powiem szczerze, sam się zastanawiałem przed kupnem, czy to będzie gra dla mnie, czy na pewno będę się dobrze bawił. Spełniła moje oczekiwania. W 100% spełniła, no poza tym systemem walki, prawda, ale spełniła na 100%.
Dla tych, którzy się obawiają, że będzie za trudno, to poziom trudności zawsze można zniżyć. Także mówię, sam stałem przed tym wyborem, czy ta gra będzie dla mnie, czy będzie dobra i była. Naprawdę gorąco polecam, jak dla mnie, dla tej gry leci mocne 8 na 10. A czemu nie będzie to gra taka jak Wiedźmin? To co powiedziałem wcześniej. No bo w Wiedźminie jednak było dopracowane wszystko, tak? Był dopracowany system walki, były dopracowane tak naprawdę wszystkie małe rzeczy. Tutaj niestety ten system walki kuleje. Także no, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. No i mam nadzieję, że do usłyszenia w jakimś niedługim czasie. Także trzymajcie się cieplutko i cześć.